Witam wszystkich internautów. Stoimy przed afiszem filmu Jerzego Hoffmana Bitwa Warszawska. Za chwilę obejrzycie wszyscy sondę uliczną przeprowadzoną piątego października na ulicach Włocławka na temat, kto to był, z czym się kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński. Nie wiem, czy to jest skandal, ale żaden włocławianin nie odpowiedział na to pytanie. Nie wiem, kto za to odpowiada i jaką winę ponoszą nauczyciele historii, ale przede wszystkim chyba to jest wina ich, że włocławianie nie wiedzą, kto w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku bronił Włocławka przed wejściem bolszewików. Dziękuję bardzo. Proszę obejrzeć sondę. Nazwisko Wojciech Gromczyński.
A kto to jest?
No ja się pytam panów.
No nie mam pojęcia. Pewnie, pewnie ktoś, kto będzie chciał żyć z naszych podatków i...
Nie, on już nie żyje.
Już żyje?
Bronił Włocławka w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
To nie wiemy.
Z czym kojarzy się państwo nazwisko Wojciech Gromczyński?
Mnie się z niczym nie kojarzy.
Przykro nam bardzo.
Tak.
Obrońca Włocławka w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Nie będę obserwować ptaków ani nic takiego.
Nie, nie, nie. Z czym ci się kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
Z niczym.
Dziękuję.
Z groszkiem.
Wojciech Gromczyński.
Hmm. Z nikim chyba.
Z czym ci się kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
Yy, nie.
Sorry, dziękuję. To nazwisko chcę zapytać się.
No dobrze.
Z czym ci się kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
No nie wiem.
Z czym?
Pytanie zadać?
Słucham.
Z czym się panu kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
Nie, nie, nie.
Nazwisko Wojciech Gromczyński.
A kto to jest?
Super. Nazwisko Wojciech Gromczyński. Z czym ci się kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
Gromczyński?
Wojciech Gromczyński.
Niczym.
Zapytaj Wojciech Gromczyński.
Nie wiem.
Nazwisko Wojciech Gromczyński.
Oj, nie wiem.
Prezydentem. Nazwisko Wojciech Gromczyński. Z czym się panu kojarzy nazwisko Wojciech Gromczyński?
Z niczym.
Z niczym. Dziękuję.